I znów odebrano dzieci. I znów decyzją sądu przekazano je w tak zwaną pieczę zastępczą. Ale na szczęście jest Ordo Iuris. Łukasz Karpiel, program Ordo Iuris w imię zasad, a jest ze mną pani Magdalena Majkowska z Ordo Iuris. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Raz jeszcze przypominam, że nasza telewizja, nasz kanał istnieje tylko dzięki Państwa wsparciu, za które serdecznie dziękujemy. I tym razem ośmielam się prosić o wsparcie naszego projektu filmowego Homo Mafia w Kościele. Film mówiący o homoklikach w Kościele, film zrobiony z miłości do Kościoła. Jak wspierać ten projekt? Wszystko w opisie tego filmu. Spotykamy się dzisiaj, kolejna sprawa, odebrane dzieci, nieszczęśliwa rodzina, sąd, kurator, ośrodek pomocy społecznej. Pani Magdaleno, proszę o przybliżenie tej sprawy, bo jest ona no, dość bulwersująca i dramatyczna i, i w gruncie rzeczy przejmująca też.
E, oczywiście. Pan redaktor e, mówi o sprawie odebrania dziewięciorga dzieci matce z, z Głogowa. Jest to sprawa, w której Sąd Rejonowy w Głogowie w trybie postanowienia tymczasowego w kwietniu wydał postanowienie o odebraniu matce dziewięciorga dzieci na skutek wniosku kuratora zawodowego, który nadzorował rodzinę. Do wydania tego postanowienia doszło, tutaj należy to podkreślić, bez jakiejkolwiek rozprawy. Sąd zapoznał się wyłącznie z wnioskiem kuratora zawodowego, który pełnił swoje obowiązki wobec tej rodziny przez około cztery miesiące, a który zarzucał rodzinie, że dzieci są zaniedbywane, nie wywiązują się z obowiązku szkolnego i nadzór sprawowany zarówno przez kuratora, jak i współpracującą z matką, współpracującym z matką Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej nie przynosi rezultatów. W związku z tym kurator uważał, że należy wobec rodziny zastosować bardziej restrykcyjne środki i już na etapie postępowania, na czas postępowania umieścić dzieci w pieczy zastępczej.
I co tutaj jest istotnego, to to, że przed zwróceniem się do sądu z takim wnioskiem kurator nie zwrócił się o opinię nawet do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, który współpracował z matką od około dwóch lat, który zapewniał asystenta rodziny oraz pracowników socjalnych bywających w domu przynajmniej raz w tygodniu, a często o wiele, wiele razy więcej. Natomiast pochopnie doszło właśnie do złożenia tego typu wniosku. I co zrobił Sąd Rejonowy w Głogowie? Sąd Rejonowy w Głogowie przychylił się do tego wniosku i z końcem kwietnia właśnie doszło do wydania postanowienia, na podstawie którego w trybie natychmiastowym matka musiała oddać dziewięcioro dzieci do pieczy, z czego najmłodsze z dzieci wówczas miało niespełna półtorej roku. I tutaj też warto podkreślić, że podstawowym problemem, jaki, podstawowym zarzutem, jaki był wobec rodziny, to była kwestia niewywiązywania się z obowiązku szkolnego, z czym trójka najmłodszych dzieci nawet jeszcze nie realizowała tego obowiązku, bo była poniżej siódmego roku życia. Więc już tutaj widać, widać tutaj już pewną niekonsekwencję i zbyt dużą w podejmowaniu działań.
Mhm.
Co więcej, jak tylko Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej dowiedział się o decyzji sądu, był, powiedzmy wprost, zadziwiony tą decyzją, ponieważ um, oczywiście G O P S w Gaworzycach stoi na stanowisku, że rodzinie należy się, tej rodzinie należy się pomoc, wymaga ona wsparcia, natomiast są instytucje pomocowe przewidziane przez państwo, które są w stanie pomóc tej rodzinie. Nie ma tam powodu, dla którego miałoby dojść do odebrania dzieci. Wystarczyłoby wsparcie rodziny, które było notabene realizowane przez G O P S. Natomiast tutaj też trzeba zauważyć, że to nie jest, to nie jest tak, że jak pstryknięciem palca wszelkie problemy w rodzinie się rozwiązują i może do tego dojść nawet w przeciągu czterech miesięcy. To jest długotrwały proces, który trwał, a który został przerwany właśnie przed, przez postanowienie sądu.
Mhm.
I w tym momencie...
Ja, ja, ja mam takie pytanie, bo pani użyła określenia piecze, pie, oddane dzieci w pie, do pieczy, czy w pieczę zastępczą.
Mhm.
A co ono oznacza? Bo, bo to, to brzmi dość fachowo, a, a co to de facto oznacza?
Dzieci trafiły, dziewięcioro dzieci trafiło do placówki opiekuńczo-wychowawczej, w której przebywały około czterech miesięcy, bo tutaj dochodzimy właśnie do momentu, w którym Instytut Ordo Iuris skontaktował się z matką, której odebrano dzieci. Po zapoznaniu się z sprawą postanowimy, postanowiliśmy się włączyć w sprawę i zapewnić pani Ewie Bryłę, Bryle reprezentację w sądzie. Złożyliśmy również wniosek o zmianę prawomocnego postanowienia w przedmiocie tymczasowego zabezpieczenia, na podstawie którego dzieci trafiły do, do pieczy zastępczej. I właśnie ten wniosek został rozpoznany na pierwszej rozprawie w tej sprawie, która miała miejsce tydzień temu, i sąd przychylił się do naszego wniosku. Analogiczny wniosek złożył też Rzecznik Praw Dziecka, który włączył się w to postępowanie, i sąd na czas postępowania zwrócił dzieci matce. Tutaj podkreślenia wymaga, że to nie jest koniec tego postępowania. Oczywiście można powiedzieć, że najważniejsza bitwa w tej rodzinie została wygrana, gdyż dzieci wróciły do domu i przez czas postępowania w przedmiocie władzy rodzicielskiej, które może się ciągnąć nawet wiele miesięcy, nie będą rozdzielone od matki. Natomiast to postępowanie trwa, kolejna rozprawa została wyznaczona na październik.
Mhm. Mhm. A ja już dobrze rozumiem, czyli tak, jak gdyby jedną stroną tej sprawy jest pani, pani Ewa, jak dobrze pamiętam, i reprezentowana przez, przez panią mecenas, czy, czy przez Instytut Ordo Iuris.
Mhm.
No a kto jest w tym, w tej sytuacji drugą stroną, skoro jest sprawa? Tak laik mógłby zapytać, jakby pani to wytłumaczyła.
Oczywiście. Jeżeli chodzi o sprawy dotyczące władzy rodzicielskiej, tak naprawdę w nich nie występuje druga strona w rozumieniu tych tradycyjnych postępowań, postępowania karnego, gdzie z jednej strony jest oskarżony, z drugiej prokurator, czy spraw cywilnych, gdzie jest powód i pozwany. Tutaj są uczestnicy postępowania, którymi najczęściej są tylko rodzice. Czasami się zdarza, tak jak w tym postępowaniu, że dodatkowo na przykład Rzecznik Praw Dziecka, korzystając ze swoich ustawowych instrumentów, włącza się w takie postępowanie. I tak tutaj się stało. Więc w tym postępowaniu uczestnikiem postępowania jest um, pani Ewa Bryła, Jest Rzecznik Praw Dziecka oraz włączyła się jeszcze w nie miejscowa prokuratura rejonowa. Natomiast żaden z tych, nie ma, nawet prokuratura rejonowa, która się włączyła w to postępowanie, nie zachowuje się tak jak w klasycznych postępowaniach karnych, gdzie występuje w charakterze oskarżyciela.
Mhm.
Tutaj, tak jak też w większości spraw rodzinnych, prokuratura najczęściej wstrzymuje się ze swoim stanowiskiem do czasu zakończenia postępowania dowodowego. Więc w przypadku prokuratury jeszcze nie wiemy, jakie jest jej stanowisko. Natomiast pewnie to, co pana redaktora najbardziej interesuje, to co z tą panią kurator, która jakby...
No właśnie, bo niejako ona jest tym początkiem tej sytuacji, że ta rodzina znalazła się, mówiąc, w majestacie prawa, <laughs> w obliczu.
Tak, tylko że osoba inicjująca postępowania rodzinne, czy to kurator, czy to nieraz placówki oświatowe, czy to anonimowy donos kogokolwiek, które, czyli osoby, które inicjują postępowanie rodzinne, nie stają się automatycznie stronami tego postępowania. I tak tutaj też jest. Pani kurator nie jest stroną postępowania w przedmiocie władzy rodzicielskiej pani Ewy Bryły. Jej jakby rola ograniczyła się w tym postępowaniu do złożenia wniosku o rozważenie zmian zarządzeń opiekuńczych wobec matki, jak również, co naturalne, składa regularnie sprawozdania z, z wykonywania nadzoru nad władzą rodzicielską przez uczestniczkę postępowania, przez panią Ewę Bryłę.
Do, jeszcze wrócimy do tego, bo tu kilka pytań jeszcze mam, ale jeszcze chciałbym do samej, do samej, jeśli można powiedzieć, sprawy, czy właściwie do pani, do pani Ewy, bo gdy się czyta informacje, a właściwie nie tyle informacje, co komentarze o tej całej sprawie, no to fala hejtu się wylewa ogromna i gdybyśmy, nie wiem, jakby pani mecenas mogła kilka takich mitów, które, czy nie wiem, czy mitów, właśnie czekam na odpowiedź, które komentatorzy internetowi pisali, tego typu, że rodzina patologiczna, na pewno problem z alkoholem, na pewno nie ma pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Gdybyśmy o sytuacji rodzinie coś powiedzieli tak z perspektywy takiej ludzkiej, aby, aby no, odkłamać tą, tą, tą całą sytuację.
Mhm. To, do czego wątpliwości tutaj od samego początku nie miał sąd, to to, że w rodzinie nie występuje ani nadużywanie alkoholu, ani przemoc. Pozytywnie na temat rodziny wypowiedział się nie tylko wspomniany przeze mnie Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, natomiast również policja, która podkreślała, że nie było w rodzinie interwencji w związku, w związku właśnie na przykład z występowaniem przemocy w rodzinie. Nie ma założonej też niebieskiej karty ta rodzina. Również przedstawiciele opieki medycznej, którzy zajmowali się dziećmi pani Ewy Bryły, również nie dopatrzyli się nigdy żadnych zaniedbań w wykonywaniu władzy rodzicielskiej. To, co w tej sprawie akurat przewijało się, to to, że wszyscy byli zgodni co do jednego. Zarówno matkę, jak i dzieci łączy niezwykła, niezwykła więź emocjonalna. Jest to naprawdę kochająca się rodzina i oczywiście samotna matka wychowująca dziewięcioro dzieci może napotykać różnego rodzaju przeciwności, może trudności. Natomiast to są rzeczy i to jest właśnie sprawdzian dla tych wszystkich instytucji pomocowych, rodziny, które mogą w tej sytuacji ją wspierać. Jeśli chodzi też o kwestię materialną, to tutaj w ostatnim czasie doszło do remontu całego mieszkania pani Ewy, który był kontynuowany mimo właśnie odebrania dzieci. Również mimo tej dramatycznej sytuacji, w której matka się znalazła, że dzieci znalazły się w placówce opiekuńczo-wychowawczej, ona się nie poddała, dalej podnosiła swoje kompetencje opiekuńczo-wychowawcze, brała udział w warsztacie, również we współpracy z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej zorganizowała pomoc dla dzieci w postaci rodziny wspierającej, która ma teraz, kiedy dzieci już wróciły do domu, zajmować się wsparciem przy wywiązywaniu się z obowiązku szkolnego małoletnich. Więc też tutaj warto podkreślić, że w tym czasie, kiedy dzieci znalazły się w pieczy, matka też regularnie odwiedzała dzieci. Dzieci również były urlopowane do domu. To, co pracownicy pieczy zastępczej podkreślali, to to, że dzieci zawsze wracały zadbane z domu do placówki. Więc tutaj Są obecne oczywiście pewne mity, że jeżeli mamy do czynienia z wielodzietną rodziną, to musi być jakaś patologia. Natomiast nie. To jest, to jest nieprawdą. Matka starała się jak mogła zapewnić dzieciom, dzieciom właściwe warunki rozwoju i tutaj też należy bardzo pochwalić działania Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, który wspierał w tym wszystkim matkę stale.
Mhm. Czyli można by powiedzieć, że to jest jakiś kolejny przykład tego, że tym argumentem była, była bieda, może niezbyt y, duże środki finansowe, jakimi dysponuje rodzina, co przy tej e, liczbie dzieci, no, w takiej sytuacji pewnie o to nie trudno. No ale tak naprawdę takich przypadków odbierania z biedy miało nie być. Były zapowiedzi ministerialne, że to się skończyło, że był czas, kiedy to był argument, natomiast to się, to się miało skończyć. Widać, chyba się nie skończyło.
Mhm. To znaczy powiem tak, my jako Instytut Ordo Iuris, który, który od samego początku angażował się w sprawy dotyczące, dotyczące niezasadnego odbierania dzieci, zauważamy, że tych spraw, gdzie dochodzi do ingerencji we władzę rodzicielską w Polsce, zaczyna być naprawdę mniej i to, i to należy pochwalić. Natomiast nie powinno być w ogóle sytuacji, gdy pozycja materialna rodziny ma być jakimkolwiek wyznacznikiem tego, czy mogą być rodzicami, czy nie. Tutaj, tak jak też w innych sprawach, to teraz nikt nie powie wprost, że odbieramy dzieci z powodu biedy. Powodów może być dużo innych. Tutaj tym powodem wybijającym się była choćby edukacja dzieci. Tylko ja tutaj zwrócę też uwagę na bardzo ważną kwestię. Problem z wywiązywaniem się obowiązku szkolnego przypadał akurat na czas, kiedy trwała edukacja zdalna. I teraz pytanie, ilu rodziców miało również problem z tym, że ich pociechy w związku z edukacją zdalną mają mniejszą motywację do nauki.
Mhm.
Drugim, drugą, drugim powodem było choćby to, że nie, w domu nie panował porządek. Natomiast przy, powiedzmy sobie szczerze, przy jednym dziecku małym jest często rodzicowi trudno zachować idealny porządek w mieszkaniu. Natomiast tutaj mamy do czynienia z dziewiątką dzieci w wieku od półtorej roku do siedemnastu lat.
Mhm, ale to jest, Uwielbiam to określenie, że panował nieporządek. Mi się przypomina taka historia, też może pani mecenas to kojarzy, jak babci mieli odebrać wnuka, bo ten wnuk był za pyzaty, o mówiąc tak kolokwialnie. Ktoś stwierdził, że ten wnusio, faktycznie, że chłopaczyna był taki dość okrągły i miano go odebrać i trafił, trafić miał do domu dziecka właśnie tylko, tylko dlatego. To ja już sobie wyobrażam przyszłość tego chłopaczyny w tym, w tym domu dziecka, takiego wnusia, który, który tam lubi pączka zagryźć i tak dalej. To na pewno by go spotkała sama radość i, i przyjemność ze strony tam w tym, w tym, w tym domu dziecka. Ale właśnie dlaczego to, dlaczego to przywołuję? Bo to są takie rzeczy, które no trudno przejść obojętnie, bo tak jak pani mecenas powiedziała, nikt nie mówi, że, że, to, że to jest z biedy, tylko się podaje jakieś tam argumenty. No ale ja mam wrażenie, że to gdzieś dalej tkwi, że jak gdzieś w domu jest niezbyt bogato, co przecież się może przytrafić, nie wszyscy są Rockefellerami, no to to już się patrzy w jakiś sposób podejrzliwie, to już się widzi tam, tam o, tam może być niebezpieczeństwo, jakieś patologie, jak jeszcze tych dzieci jest trochę więcej, to, to, to już w ogóle. I to czasami mówią to środowiska, które tak strasznie się troszczą o tych biednych, o, o bezrobotnych, a tutaj nie widzą, nie widzą, znaczy gdyby postrzegają tą patologię właśnie w tej biedzie.
Mhm. No tak, bo trzeba sobie powiedzieć wprost, problem odbierania dzieci w Polsce dalej istnieje i to, to jest choćby pan redaktor przywołał dziecko, które było zbyt pyzate. No, my mieliśmy sprawę w Instytucie Ordo Iuris, gdzie argumentem za tym, żeby wszcząć postępowanie wobec rodziców o władzę rodzicielską, było to chociażby, że babcia odprowadzała dzieci do szkoły. W innej sprawie chodziło o to, że i tutaj biegli zrobili zarzut rodzicom co do tego, że wychowują dzieci w oparciu o, o katolicyzm. Więc tutaj dalej ten problem istnieje, a dopóki istnieje, to trzeba, trzeba z nim walczyć. Trzeba nagłaśniać też wszystkie sprawy dotyczące odbierania dzieci czy ingerowania we władzę rodzicielską rodziców z powodów, które nie są zasadne. Tutaj nie mówię, tutaj trzeba zawsze pamiętać, że rodzina jest naturalnym pierwszym środowiskiem wychowania dzieci i nikt tego nie zastąpi. To, że dziecko trafi do placówki opiekuńczo-wychowawczej, gdzie będzie miało, nie wiem, większy porządek, To nie zastąpi miłości rodzica w żaden sposób.
Jasna sprawa, z drugiej strony mamy jakieś dramatyczne sytuacje, w której dochodzi do, do czasem do zabójstwa jakichś małych dzieciątek, nawet, nawet nie dzieci. No i gdzie sytuacja była, mówią, że była wiadomo, że tam jest tak, a tak, ta, i tam naprawdę była patologia i tam ten system no, gdyby umywa ręce, no co mogliśmy, co mogliśmy zrobić, natomiast tam można odnieść wrażenie, że w wielu tych przypadkach, kiedy nie jest to konieczne, system działa.
Mhm.
To jest...
Tutaj pan redaktor w ogóle użył argumentu, który wobec mnie wielu beneficjentów, których reprezentuję, używa. Dlaczego tak się dzieje, że jestem wzorowym rodzicem, a jednak mam to postępowanie w przedmiocie władzy rodzicielskiej? Natomiast tam, gdzie rzeczywiście dzieją się dramaty, ta opieka, te instytucje pomocowe nie docierają. Czemu to jest? No, pytanie chyba wszyscy zadają sobie, to pytanie chyba wszyscy sobie zadają i trudno znaleźć racjonalny powód tego, ponieważ trzeba się liczyć z tym, że każde postępowanie w przedmiocie władzy rodzicielskiej to nie jest tylko strach, nerwy rodziców. To też często są dramaty dzieci, a już w ogóle, kiedy te dzieci trafiają do pieczy zastępczej. Oczywiście wielkim sukcesem i wielką radością jest, kiedy te dzieci wracają do domu. Natomiast tutaj też muszę Państwu uzmysłowić, że o ile sądy potrafią bardzo szybko wydać, zwłaszcza w takiej sprawie jak pani Ewy Bryły, postanowienie w przedmiocie umieszczenia dzieci w pieczy zastępczej na czas postępowania, natomiast już powrót tych dzieci do domu to często są wielomiesięczne batalie prawników. Tutaj w sprawie pani Ewy Bryły, ona już na samiutkim początku wnioskowała do sądu o, o to, żeby te postanowienie o umieszczeniu dzieci w pieczy zastępczej nie było natychmiast wykonywane. Bo w momencie, kiedy sąd wydaje tego typu postanowienie, no to procedura jest taka, że dzieci są od razu wydawane, chyba że sąd to wstrzyma. I tutaj sąd się do tego postulatu beneficjentki nie odniósł pozytywnie. Trafiły do pieczy i w, sierp- w kwietniu zostało wydane odpowiednie postanowienie, natomiast w sierpniu teraz zostało wydane kolejne postanowienie, na mocy którego one wróciły z tej pieczy. Natomiast przez parę miesięcy Dla, dla tych dzieci rozgrywał się tak naprawdę dramat.
Mhm. I pewnie ten dramat rozgrywałby się dużo, dużo dłużej, gdyby nie państwa interwencja, interwencja Instytutu Ordo Iuris. Tak, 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 tak sądzę. Pani mecenas, bardzo serdecznie dziękuję, ale jeszcze tutaj chwila prywaty, bo pani mecenas jest jednym z bohaterów filmu Ordo Iuris, Kto za nimi stoi, którego premiera kinowa już w ten czwartek o godzinie dziewiętnastej w kinie Luna. Ja serdecznie, serdecznie zapraszam. Więcej informacji na portalu P C H dwadzieścia cztery. Raz jeszcze dziękuję za udział pani mecenas w tym filmie i w, i w naszej rozmowie.
Dziękuję, panie redaktorze.
Mam nadzieję, że rozwialiśmy wiele wątpliwości, bo tego typu sprawy wywołują, wywołują emocje. Jak ktoś słyszy dziewięcioro dzieci, to tutaj te klisze się bardzo często, często pojawiają. Mam nadzieję, że dołożyliśmy cegłówkę, do, znaczy może inaczej, rozbiliśmy właśnie ten mur, który się w takich sytuacjach pojawia. Moim i Państwa gościem były, była pani mecenas Magdalena Majkowska z Instytutu Ordo Iuris. Serdecznie dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem była pani mecenas Magdalena Majkowska z Instytutu Ordo Iuris, a to był program Ordo Iuris w imię zasad.